Dzień dobry, cześć, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj kolejna propozycja waniliowa, tym razem Ariana Grande Mod Vanilla. Wchodzę w nuty na Fragrantice i czytam wam od nut głowy. Piżmo, śliwka, różowa, frezja, nuty serca, pralina, korzeń irysa, nuty bazy, wanilia, masło kakaowe. Zaczynając sobie od otwarcia, perfumy pachną bardzo słodko. Już od samego początku czujemy przepiękną, jadalną wanilię. I wiecie, ostatnio mówiłem o Musk Chocolate, które ciężko przebić zapachem, trwałością, projekcją i wszystkim innym. Dlatego mam trochę teraz, że tak powiem, podwyższoną poprzeczkę, jeśli chodzi o recenzję, ponieważ tamta wanilia była absolutnie i jest absolutnie przepiękna. Czy Ariana temu podoła? Zobaczymy. Piżmo, śliwka jak najbardziej tutaj z tą wanilią się łączą. Nie czuję tutaj absolutnie żadnego kwiatu. Nie wiem, nie mam pojęcia, więc ja tutaj jej nie czuję. Wąchałem kilka dni, żeby się przygotować do tego, żeby jak najbardziej, najlepiej Wam opisać. No i nie czuję tutaj tej, tej frezji. Później mamy mm, pralinę i korzeń irysa. Pralina łączy się tutaj z masłem kakaowym, co daje wydźwięk takiego kremu czekoladowo podobnego, ale jest to mimo wszystko naturalna woń, bardzo przyjemna i e, słodka oczywiście. To jest brązowa woń słodyczy, takie słodkie, brązowe co właśnie masło kakaowego. Jak kiedyś wąchaliście na przykład, z, teraz się odniosę do czegoś bardzo taniego, bo Ziaja. Ziaja, masło kakaowe chyba była taka linia, słońce zaszło. I ona właśnie miała tę nutę, właśnie tego masła kakaowego, właśnie ten zapach. Korzeń irysa dodaje tutaj łagodności, takiej kremowości, takiego jeszcze tutaj nam dopala tą, tę, tę słodycz. No i mamy wanilię i masło kakaowe i to już powiedziałem, tak naprawdę zapach aż, aż tak mocno się nie zmienia. On z nami jest jako waniliowo-kakaowa baza, krem do ciasta, coś tego typu. I bardzo mi się to podoba. Podoba mi się to, ja mam fazę teraz właśnie na wanilię, na coś słodkiego, na coś gourmand, na coś takiego aż miękkiego, puszystego. No i Ariana Grande nam to daje. Nie jest to zapach wybitny, ale jest absolutnie przepiękny. I ta wanilia jest bardzo ładna, jest miękka, jest okrągła, to masło kakaowe jest takie kremowe. Chce się to zjeść. I troszeczkę ta wanilia Ma podobny wydźwięk do Mercedes Black Club. Bardzo ładna, bardzo przyjemna, gładka, bez chropowatości, czyli tak jak lubię. I zapach ten ma rok, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku on został wydany. I szkoda, że teraz dopiero go poznałem, oczywiście dzięki odlewkom, bo, no bo powiedziałem sobie, kurczę, no Ariana Grande lubi słodycze, lubi bardzo cukierkowe zapachy, które nie zawsze są fajne, szczególnie te różowe czy chmurki, no nie do końca są to moje gusta, natomiast wanila, Mod Vanilla jest absolutnie pięknym, zjadliwym um, zapachem. Podoba mi się również flakon, jest taki, no taki Ariana Grandowe, Ariano Grandowe, <laughs> czyli bardzo taki fikuśny, taki obły, taki miękki właśnie, jest bardzo estetyczny. No i ta biel, właśnie ten kształt tego flakonu, no podoba mi się bardzo. Natomiast przejdźmy do parametrów. Parametry są niezłe, tutaj projekcji nie ma jakiejś niesamowicie wielkiej, więc powiedziałbym, że jest to taka projekcja, że bliskie otoczenie czujemy, również sami również czujemy. Nie ma tu ogona, natomiast da się to wyczuć jak najbardziej. Co do trwałości perfum na mojej skórze, na moich ubraniach, około trzy cztery godziny pachnie non-stop, później staje się blisko skórnie. Nie jest to zły wynik, szczególnie, że to nie jest nisza i to nie ma tam takich jakichś mocnych składników, które nie wiadomo jakby mogły przytrzymać ten zapach, ale myślę, że te nawet, nawet te pięć godzin to, to trzyma się skóry. Podsumowując, Mod Vanilla od Ariany Grande zaskoczyła mnie bardzo mocno pozytywnie i chcę cały flakon, może nie całe setkę, ale chcę sobie upolować trzydziestkę, spokojnie mi starczy, bo myślę, że ta piątka, którą mam, starczy mi na długo, ale, ale chyba chcę mieć po prostu Arianę w swoim zbiorze taką większą, bo czemu nie? A ja Wam dziękuję za dzisiejsze oglądanie, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, obserwacji mojego Instagrama i łapki w górze. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.